Duże drzwi tarasowe z okuciami Roto Patio Life zwiększają optycznie przestrzeń, zapewniają większy dostęp światła oraz odsłaniają widok na to, co jest za oknem.
Lekkojezdny system zapewnia łatwe i lekkie otwieranie oraz zamykanie, mimo że drzwi mogą być bardzo duże i ciężkie, mogą ważyć nawet czterysta kilogramów. Aby je otworzyć, wystarczy przykręcić klamkę o dziewięćdziesiąt stopni do góry, tak jak w przypadku zwykłego okna. Drzwi dają się przesunąć lekko i bez wysiłku, nawet przez osoby starsze. Skrzydło podczas otwierania nie podnosi się, dzięki czemu nie tylko nie potrzeba dużej siły, żeby je otworzyć, ale także nie ma ponad nim na tyle miejsca, żeby można było je podważyć. Jest to duże utrudnienie dla włamywacza. Co więcej, nawet wentylując pomieszczenie przez rozszczelnione drzwi możemy czuć się bezpiecznie. Mikrowentylacja odbywa się niewidoczną szczeliną ponad górną krawędzią skrzydła, którą tworzy się ustawiając klamkę do góry. Brak wystających elementów ryglujących oraz trzpieni, które spotkać można w konkurencyjnych rozwiązaniach, ułatwia nie tylko pielęgnację drzwi, ale także chroni domowników przed zranieniem. Bardzo korzystnym rozwiązaniem jest niski próg, szczególnie gdy w domu mieszkają małe dzieci lub osoby starsze. Z łatwością przejedzie przez niego także barowy wózek, którym przewieźć można napoje na przyjęcie na tarasie. Duże drzwi tarasowe Roto Patio Life rozjaśniają wnętrza. Latem otwarte łączą salon z ogrodem lub tarasem.